Cześć, witajcie widzowie. Dzisiaj sobie pofarmimy na fruita, może coś dobrego dropnie. Tutaj, jak pamiętam, potrzebuję chyba sto pięćdziesiąt koła. Oczywiście ja to robię na multikoncie, bo mm, na swoim ogólnym już kupiłem, ale no nie chcę mówić, co nawet dropło, bo to no po prostu nie wiem. Ciągle mi same, od, jakiej, od kilku tygodni mi ciągle same rokety dropią. Nie wiem czemu. Albo, albo jakieś spiny, albo czopy. Nic lepszego. Pewnie jakąś klątwę mam. Kiedyś tak miałem, że mi dziesięć razy pod rząd czop dropnął. Wtedy już mi się naprawdę fruit nie chciało kupować. Ale no. Później na drugim morzu Doge, później T-Rex, później Rumble i na drugim morzu się chyba bardziej opłaca, bo tak to nie wiem. Po prostu nie ma szczęścia, nie wiem. Niektórzy mówią, że na trzecim morzu jest większe szczęście, niektórzy mówią, że na mm, drugim, ale ja chyba bardziej bym wolał na drugim kupować, bo mi tam lepsze fruity dropły niż na trzecim. W sumie jedno proste, nie wiem, tam na trzecim same rokety dropy i tak dalej, i tak dalej. Lepszy, nie wiem, mi na trzecim to raz Doge dropnął, ale na drugim mi dropnęły dwa Doge'a. Na trzecim mi dropnął z trzy razy, nie, dwa razy Venom, a na drugim mi dropnął z cztery razy Venom. Więc, gdzie ten N P C? Aha. Więc chyba jest większe szczęście na drugim niż na trzecim. Ale zobaczymy, jak to będzie, nie wiem. Na czwartym może, jak, jak kiedyś wyjdzie oczywiście. Bo miał być ten update Dragon, ale no. Czekałem i czekałem, ale na razie go nie ma, więc czy będzie, no to nie wiadomo. Ale może będzie. Ciekawe, ile Dragon wtedy będzie kosztować Robuxów. Na pewno dużo jest, nie wiem, osiem tysięcy, bo Kitsuna teraz kosztuje cztery tysiące Robuxów, jest warta osiem tysięcy, osiem milionów pieniędzy. A Dragon niby ma być warty piętnaście milionów, a Robuxów to jeszcze nie wiem, ile będzie kosztować. Więc Zobaczymy, jak to będzie po prostu. Już prawie mam na fruita. Nie wiem, z jeden quest, czy już będę? Nie, jeszcze z jeden quest sobie bym zrobił na wszelki wypadek, bo, bo nie wiem dokładnie, za ile mogę tego fruita kupić, tak coś około sto pięćdziesiąt koła chyba. Chyba że więcej, więc wtedy jeszcze sobie jednego questa zrobię, albo zrobię jeszcze tego jeszcze jednego na wszelki wypadek będzie. Więc to mam oczywiście Buddę od siedemset piątego levela, bo sobie po prostu przerzuciłem na to konto ze swojego ogólnego konta. No po prostu się już lightem tu nie chciało farmić. No tak samo jak status mam na energii, bo to też mam dużo energii strasznej i dużo też życia. A, a, nie mam i tak dobrych mieczy, bo ja tylko speedrunowałem te, żeby jak najszybciej drugie morze wybić, po prostu, żeby ten, żeby po prostu mieć takie konto, jakby mnie zbanowali na ogólnym, bo już tak nie wiem, zbanowali mnie czasami za nic, bo nie wiem, napisałem sobie coś na czacie, napisałem z kolegą, nagle mnie wywala z gry i ban, no. No i uwaga, stać mnie, stać mnie. Dawaj coś dobrego, Gacha, bo już od ciebie nic nie kupię. No i no sand. Ech. Na tym, na tym koncie może nie mam takiego szczęścia jak na ogólnym. Hmm, mam sanda, no niestety mam. Nie mam też Game Passów za żadnych, bo nic sobie nie kupiłem. Nie wiem. O, dam go na półkę albo w ścianę. O. Jest po drugiej stronie? No nie ma. <laughs> Utknął w ścianie. Nawet jest trochę pod ziemią, więc go nikt stamtąd nie weźmie. No to dobra. Tu nie mogę patrzeć, czy jest ten dealer, nie mogę. Do tej, do tego questa mi brakuje jeszcze trochę, więc nie wiem, czy bym dzisiaj sobie to wbił. Oczywiście będę grać. To się będę już z wami żegnać, widzowie. Siemanko, bajajo.